Ważne decyzje w Autosanie. Zasada obiecuje wypłaty dla pracowników i pieniądze na produkcję. Napad na Jagiellońskiej w biały dzień bandyta groził kobiecie i zabrał z kasy kilka tysięcy złotych. Będzie też lato. Uczniowie zaczynają wakacje, turyści wybierają Sanok. Za nami ważny tydzień dla pracowników Autosanu. W środę związkowcy byli w Krakowie u największego udziałowca zakładu, by pytać o zaległe pensje. Załoga nie dostała jeszcze całej wypłaty za kwiecień i maj.
Chcieliśmy porozmawiać, bo sytuacja w fabryce już jest tak napięta i trwa już od tak długiego czasu. Sytuacja związana z tym, że od maja ubiegłego roku mamy ciągle pobory z poślizgiem płaconym. Najpierw było to dwutygodniowe poślizgi, później miesięczne, na końcu już dwumiesięczne poślizgi. Chcieliśmy porozmawiać, pożalić się i spróbować powalczyć o nasze prawa, bo wszyscy zapominamy w tym kraju, że podstawowym obowiązkiem pracodawcy jest płacenie w czasie, w określonym terminie poborów za wykonaną pracę.
Choć z samym Sobiesławem Zasadą nie udało się porozmawiać, to spotkanie się odbyło, a pracownicy usłyszeli, że wkrótce znajdą się dla nich pieniądze.
Załoga będzie miała wypłacone zaległe pobory za miesiąc maj w całości, czyli w 100%, najpóźniej do 8 lipca do godziny 10:00. I to było na słowo honoru, na brany autorytet cały prezes pod uwagę i tak dalej. Czyli może się okazać, że wcześniej to wpłynie, ale najpóźniej może wpłynąć 8 o godzinie 10.
Po tych rozmowach związkowcy odwołali pikietę planowaną przed siedzibą grupy kapitałowej Sobiesława Zasady.
Musieliśmy myśleć o pikiecie, bo musieliśmy przewidywać, że może nie dojść do porozumienia się, nazwijmy to takiego słownego, ale jak to się mówi, zawsze jest w nas taka nadzieja, liczyliśmy na to, że może uda nam się w jakiś sposób dogadać.
Związkowcy zapowiadają, że nie odpuszczą walki o pieniądze załogi.
Wtedy już nie mielibyśmy żadnego wyboru, żadnego innego. Oczywiście takie pikiety, takie wyjazdy, my zdajemy sobie sprawę, bo my nie mamy parcia, jak to się mówi, na szkło i nie chodzi nam o to, żeby zdobywać jakąś tanią sensację, żeby robić. Ale jeżeli byśmy zostali przymuszeni, oczywiście traktowalibyśmy to jako ostateczność, jako ostateczny nasz oręż, który mógłby i fabryce przynieść szkodę, ale na pewno by też splendoru nie przyniósł właścicielowi.
Obietnica zaległych pensji nie przerwała spekulacji. W Autosanie mówiło się, że Rada Nadzorcza i walne posiedzenie akcjonariuszy mogą się zakończyć ogłoszeniem upadłości firmy.
Na szczęście Autosan nie ogłosił upadłości i ludzie nadal będą mieli pracę. Jak udało się nam dowiedzieć, wokół fabryki ciągle kręcą się potencjalni inwestorzy, którzy chcą dofinansować zakład.
Zarządzający nie chcą za dużo mówić na ten temat, ale potwierdzają, że rozmowy ciągle są w toku. To jednak nie jedyny sposób, w jaki Autosan szuka pieniędzy. Władze fabryki starają się bowiem o dotacje dla firm borykających się z problemami finansowymi z Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej.
Gorące polityczne dni tuż przed sezonem urlopowym. 16 głosami za sanoccy radni udzielili absolutorium burmistrzowi Wojciechowi Blecharczykowi. Radni zaakceptowali też sprawozdanie z wykonania budżetu za ubiegły rok. Również sesja w powiecie już za nami. Zarząd otrzymał poparcie 15 radnych i obrady zakończyły się przyznanym absolutorium.
Tutaj trzeba podkreślić jedną rzecz, co to jest absolutorium. Absolutorium dotyczy właściwego wykonania budżetu. Jeżeli chodzi o nasz budżet, to blisko 30 milionów w ubiegłym roku wydaliśmy na inwestycje. Inwestycje ważne. Warto podkreślić, zobaczyć, ile dróg udało się wykonać. Jest to blisko 100 kilometrów dróg jak do tej pory. Poprawia się infrastruktura, bezpieczeństwo, poprawia się też spojrzenie na nasz region inwestorów, turystów. Bardzo dużo środków zainwestowaliśmy w termomodernizację, instalację elektryczną w budynkach szkolnych, w oświatowych budynkach. Kończymy te inwestycje, to też się przekłada na pewne efekty ekonomiczne, bo mamy oszczędności. Zainstalowaliśmy tę instalację solarną nieszczęsną, która do tej pory była nieużytkowana. Zrealizowaliśmy też inwestycje, gdzie ograniczyliśmy blisko milion złotych kosztów zużycia energii. Dofinansowaliśmy szpital, udało się zwiększyć w tym roku kontrakt o 2 miliony złotych. Także bardzo dużo rzeczy pozytywnych się dzieje jeszcze w tym roku i myślę, że w przyszłym dużo będzie się działo.
Przeciwko przyznaniu absolutorium głosowało 6 radnych, wśród nich Wojciech Pajestka. Jego zdaniem nie wszystkie realizowane przez powiat inwestycje były trafione.
Tak czułem. Przeanalizowałem budżet i w sumieniu stwierdziłem, że jednak zagłosuję przeciw. Nie dlatego, że nie było inwestycji, wręcz przeciwnie, one były, ale te inwestycje niektóre były niepotrzebne i boję się, że mogą one rzutować na dalsze lata, na funkcjonowanie powiatu. Jesteśmy naprawdę bardzo zadłużeni. Tak jak to pani skarbnik mówi na komisjach, jesteśmy pod taką przysłowiową ścianą. I te pieniądze, które były wydatkowane w tamtym roku, według mnie nie wszystkie zgodnie z rozsądkiem, mogą rzutować na to, że przyszły rok, ten rok 2013, 14 i 15 może być bardzo trudny dla Rady Powiatu, a chcąc perspektywicznie patrzeć, trzeba podejmować racjonalne decyzje.
Towarzystwo Przyjaciół Sanoka i Ziemi Sanockiej zwróciło uwagę radnych na to, aby bardziej skupiać się na szpitalu i oświacie.
Potrzebujemy pilnie przenieść oddziały ze szpitala starego I temu celowi powinniśmy poświęcić wszystkie wysiłki. Nawet powinniśmy założyć sytuację taką, że jeżeli nie uzyskamy środków zewnętrznych z Ministerstwa Zdrowia, to winniśmy własnym wysiłkiem, własnymi środkami tę inwestycję zrealizować. No i oczywiście nierozwiązany problem oświatowy, do którego będziemy bez wątpienia musieli wrócić. Oczywiście te programy oszczędnościowe, które zostały założone, one są realizowane, ale na pewno nie pozwolą osiągnąć nam założonych celów polegających na zrównaniu wydatków z subwencją oświatową, jaką otrzymujemy.
Od głosowania za absolutorium dla zarządu powiatu sanockiego wstrzymało się 3 radnych. Ta 50-letnia kobieta miała poważne problemy z chodzeniem. Dzięki pomocy sanockich lekarzy i temu zaledwie półgodzinnemu zabiegowi znów będzie mogła normalnie żyć.
Po przejściu 50 metrów czy tam 100 metrów musiała stanąć i odpoczywać. A jako że to młoda osoba, jej oczekiwania były inne, chciała normalnie funkcjonować.
Zabieg poszerzenia tętnicy i wszczepienia metalowej sprężynki, która przywróciła normalną pracę naczyniom krwionośnym, był możliwy dzięki nowej pracowni radiologii zabiegowej.
Tego typu zabiegi robimy oczywiście, ale w tej chwili nastawieni jesteśmy przede wszystkim na tak zwane krytyczne niedokrwienie kończyn, czyli bardziej chodzi o to, żeby ratować nogi przed amputacją i ratować pacjentów przed śmiercią. A dodatkowo, jeśli można pomóc czasem choremu, który nie może chodzić, to jest tylko czysty zysk.
Nowoczesna pracownia pozwoli pomóc pacjentom z miażdżycą, tętniakami czy zakrzepicą żylną. Takie miejsce było w Sanoku potrzebne.
To jest ogromna inwestycja, dlatego że cała pracownia kosztowała blisko 3 miliony złotych. Jest to pracownia wyposażona naprawdę w bardzo dobry sprzęt i dająca lekarzom ogromne możliwości realnej pomocy pacjentom naprawdę z poważnymi schorzeniami.
W statystyce, czyli u nas w kraju, ucina się najwięcej nóg w Europie, dlatego że jest najgorsze leczenie naczyniowe, najgorszy dostęp do leczenia naczyniowego. Nie mówię o tym, że polscy lekarze nie potrafią leczyć, tylko w tej chwili, żeby leczyć, trzeba mieć możliwości, trzeba mieć też na to pieniądze. Jeśli kontrakty z funduszem są niskie, jest mało ośrodków leczących tych pacjentów, nie można się spodziewać, że będziemy przodowali w Europie w innej, chlubnej statystyce.
Oficjalnie pracownia radiologii zabiegowej dopiero ruszyła, ale tak naprawdę działa od kilku tygodni. Dyrektor mówi, że nie było na co czekać, zespół był gotowy do pracy.
W tej pracowni mamy już gotowy zespół, skompletowany jeszcze przed uruchomieniem pracowni. Przede wszystkim to są nasi chirurdzy naczyniowi, doktor nauk medycznych Wojciech Skibiński, doktor nauk medycznych Artur Gładysz, doktor Koncewicz-Żyłka. Również mamy ekipę pielęgniarek, bardzo dobrych pielęgniarek naczyniowych wykształconych oraz oczywiście techników RTG. Także jest pełny zespół gotowy do pracy.
Sanocki szpital ma już 14 pracowni diagnostycznych, wszystkie działają na pełnych obrotach. Jeszcze w tym roku oddanie do użytku 15, tym razem dziecięcej.
Na ten dzień uczniowie czekali blisko 10 miesięcy. Wreszcie ostatni dzwonek i zasłużone wakacje. Maturzyści już wcześniej zaczęli odpoczynek, ale teraz poznali wyniki egzaminów. Niestety nie wszyscy będą mieli spokojne wakacje. Na Podkarpaciu blisko 1/5 uczniów oblała maturę. Tych, którzy nie zdali jednego przedmiotu, w lipcu czeka poprawka. Ci, którym noga powinęła się nie tylko na jednym przedmiocie, mają najdłuższe wakacje. Kolejny egzamin dopiero za rok. Dla uczniów zaczynają się wakacje, dla nauczycieli niemal 2 miesiące wolnego, ale około 60 pedagogów w Sanoku spędzi ten czas na szukaniu nowej pracy. Urzędnicy zaznaczają, że informacje o skali zwolnień w szkołach nie są jeszcze ostateczne. Więcej będzie wiadomo w trakcie wakacji.
Liczymy na to, że część nauczycieli odejdzie na urlopy zdrowotne. Zdarzają się sytuacje wyjazdu za granicę i potem braku powrotu. No, część osób też rzadko, bo rzadko, ale zmienia miejsce zamieszkania. I wtedy pojawia się sytuacja taka, że możemy nauczycielom, którzy otrzymali wypowiedzenie bądź mają częściowe ograniczenie warunków zatrudnienia, zmienić te zasady, czyli sukcesywnie, skutecznie anulować wypowiedzenie i nauczyciel wtedy wraca na pełne pensum dydaktyczne do swojej szkoły. Istnieje też taka instytucja jak uzupełnienie etatu. Leży to w gestii organu prowadzącego, a więc jeśli w jednej szkole mamy część godzin, druga szkoła wykazuje wakat, to wtedy my jako organ prowadzący, pan burmistrz przygotowuje dokument, który mówi o tym, że nauczyciel uzupełnia ten etat, czyli pracuje część godzin w jednej szkole, a część godzin w drugiej szkole. I taka sytuacja ma miejsce w tym roku. Liczymy na to, że również w roku następnym, czyli od września, będzie taka możliwość, aby część osób, które pozostają bez pracy, będą mogły z tej instytucji skorzystać.
Że jeżeli ktoś pracuje przez okres 20, a zdarza się nawet i 25, 9 lat i dowiaduje się, że traci pracę, jest to oczywiście dla niego jakaś duża trauma. Nie tylko dla niego, ale także dla jego rodziny. No jeżeli chodzi o ludzi młodych, to jest możliwość jakiegoś sobie dania rady, to znaczy przekwalifikowania, no nie wiem, natomiast większość z nich zabezpieczy Państwowy Urząd Pracy, Powiatowy Urząd Pracy, czyli będą bezrobotnymi.
W szkołach podstawowych i gimnazjach w Sanoku nowy rok szkolny przyniesie 30 etatów mniej dla nauczycieli. Część z nich już dostała wypowiedzenia, część odejdzie na emeryturę. Inni sami rezygnują z pracy. Najgorzej jest w gimnazjum numer 1 i gimnazjum numer 2. W tych szkołach z roku na rok do klas przychodzi coraz mniej uczniów.
Mamy w tym roku kilka redukcji etatów nauczycielskich. No, z reguły są to nauczyciele, którzy mają awans zawodowy na poziomie nauczyciela kontraktowego. Część osób miała umowy na czas określony, ale jeszcze, co prawda ruch kadrowy się skończył, ale do początku roku szkolnego zostało nam ponad 2 miesiące, więc myślę, że sytuacja jeszcze może się zmienić. Nie będzie to jakiegoś wielkiego nieszczęścia, dlatego że nauczyciele mający Duży staż, będą pracować mimo tego, że niektórzy otrzymali wypowiedzenia. Liczymy na to, że z godzin nauczania indywidualnego zapewnimy pracę tym, którzy pracują tutaj już kilkanaście lat. No jest po prostu niż demograficzny i nie mamy na to wpływu. Także robimy wszystko, co w naszej mocy. Staramy się być szkołą dobrą, a mamy niestety spadek o 3 oddziały w tym roku.
Zwolnienia wśród pedagogów nie ominą także szkół średnich. W powiatowych placówkach wypowiedzenia również otrzyma około 30 nauczycieli. Choć tegoroczny nabór do szkół wypadł lepiej niż ubiegłoroczny, to faktem jest, że w ciągu kilku ostatnich lat w szkołach ubyło blisko 700 uczniów.
Przez lata z roku na rok liczba uczniów sukcesywnie spadała. Natomiast jakby redukcja nauczycieli no nie były adekwatne do zmniejszającej się liczby uczniów. W tym roku akurat nie był taki zły nabór, bo mieliśmy o kilkanaście osób więcej, jeżeli chodzi o rok poprzedni, ale tak jak powiedziałem wcześniej, jeżeli przyjmując pewien okres kilku lat wstecz, to jednak dość znacznie ubyło nam uczniów i to jest tego efekt.
Z największą liczbą zwolnień w sanockich szkołach średnich musieli się zmierzyć pedagodzy z zespołu szkół nr 5.
Nauczycieli zatrudnionych na podstawie mianowania odejdzie ze szkoły 4, włącznie ze mną. I dla nich nie mamy etatu, także to będą nauczyciele zwolnieni z artykułu 20 Karty Nauczyciela. Trzech z nich ma uprawnienia emerytalne, tylko jeden pozostaje no, jakby bez żadnych uprawnień. Bardzo przeżywamy, że nadszedł taki czas, że czasami z dobrymi nauczycielami musimy się rozstać, że to jest po prostu niezależne od dyrektora, niezależne jest od tego, jak rozwija się szkoła. Tak jak właśnie wszyscy widzimy, no mniej jest dzieci i bardzo dużo, bardzo dużo my wiemy, mamy sygnały, że bardzo dużo młodych ludzi wyjeżdża za granicę, tam rodzą się dzieci, że oni nie wracają tutaj.
Nastroje wśród nauczycieli są fatalne. Wiadomo, że sytuacja nie poprawi się jakoś szczególnie w kolejnym roku. Nowy program nauczania przewiduje mniejszą liczbę godzin, a więc nie potrzeba aż tylu nauczycieli. W regionie przybywa też ludzi, którzy od lat pracując za granicą decydują się na przeprowadzkę z całymi rodzinami.
Mówi się, że jest mało dzieci, ale trzeba by było postawić pytanie, dlaczego? Czy Polki nie chcą rodzić dzieci? Na pewno chcą, tylko trzeba im do tego stworzyć odpowiednie warunki.
Związek Nauczycielstwa Polskiego w liście otwartym do premiera zaapelował o pilne działania w celu zahamowania masowej redukcji etatów nauczycielskich. Ministerstwo Edukacji odpowiada, że to efekt niżu demograficznego wśród uczniów, a zwolnień nauczycieli może być mniej niż rok temu.
Sezon turystyczny w Sanoku ruszył pełną parą. Codziennie Centrum Informacji Turystycznej odwiedzają dziesiątki turystów, głównie zagranicznych. Najczęściej to Francuzi, Niemcy i Holendrzy, ale zdarzali się także Japończycy, mieszkańcy Ekwadoru czy Republiki Południowej Afryki. Przyjeżdżają poznać galicyjską kulturę, spróbować lokalnej kuchni i odpocząć od miejskiego zgiełku.
Ludzie tutaj przyjeżdżają na wschód od Wisły po to, żeby zobaczyć przede wszystkim architekturę drewnianą in situ, malarstwo bizantyjskie, ikony. No i w tej chwili należy przyznać, że jednak w Europie zaczyna się budzić świadomość, że Karpaty to jednak jest potężna enklawa dzikiej, nieskażonej przyrody położonej w centrum Europy, gdzie jeszcze można dosyć swobodnie wyjść w góry, wejść do lasu, wejść do rzeki, gdzie nie ma tablic private area. Także to głównie skłania do tego, że turyści przyjeżdżają na nasz teren.
Pod wrażeniem jesteśmy tego wszystkiego, co się odnowiło, co powstało piękne, nowe, świeże, bardzo ładnie wygląda rynek, zamek zresztą też, naprawdę jest ładnie.
We're traveling by car all through Galicia and we're visiting sites of historic Jewish interest. And Sanok, before the World War II, had half of its population were Jews who were murdered during the Second World War, leaving behind only the Polish population. And so we're here to see what was left behind.
Sympatyczny przede wszystkim, kolorowy. No, ludzie są bardzo życzliwi. No i co ja mogę jeszcze powiedzieć? No kapitalnie jest.
Większość turystów pierwsze kroki kieruje do skansenu i na rynek galicyjski. Można tu zobaczyć najcenniejsze obiekty architektury wiejskiej z terenów południowo-wschodniej Polski. W tym roku dodatkową atrakcją będzie dom stolarza.
Odtwarzam to, co kiedyś było w użytku w każdym po prostu gospodarstwie rolnym, chacie, domu, czyli narzędzia i użytku codziennego. Czyli są to tak zwane niecki, dzieże, łyżniki, będziemy wykonywać jeszcze jakieś płaskorzeźby. To wszystko, co było.
Numer 2 na turystycznej liście miejsc, które trzeba zobaczyć, to Zamek Królewski, czyli Muzeum Historyczne z największą w Polsce kolekcją ikon i obrazami wybitnego sanockiego artysty Zdzisława Beksińskiego. Ale muzeum ma więcej niezwykłych eksponatów.
W naszym muzeum między innymi można obejrzeć przepiękną, ciekawą wystawę ceramiki pokuckiej zbieranej przez pana Aleksandra Rybickiego, twórcy między innymi Muzeum Budownictwa Ludowego w Sanoku. Pan Aleksander Rybicki zbierał przez długie lata, przytrzymywał to w własnym mieszkaniu. Nie miał możliwości zorganizować tej ekspozycji w Muzeum Budownictwa Ludowego, więc przekazał to w latach 70. do naszego muzeum.
Muzeum Historyczne to nie tylko ekspozycja sztuki cerkiewnej i nie tylko prace Zdzisława Beksińskiego.
Ale również inne ciekawe eksponaty, które warto zobaczyć. Możemy zobaczyć obecnie namiastkę naszych zbiorów militariów. A ja tylko powiem, że muzeum posiada militaria od okresu średniowiecza aż po wiek XX. W tym samym miejscu prezentujemy również broń palną w postaci pistoletów skałkowych i pistoletów kapiszonowych.
Na mapie sanockich atrakcji wkrótce będzie też fragment muru średniowiecznego kościoła świętego Michała, który odkryli archeolodzy. Na strudzonych spacerami czeka oczywiście Szwejk. Turystyczna legenda głosi, że potarcie jego nosa przynosi szczęście.